Teraz mamy czempionów w biegu na dziesięć kilometrów. Brawa dla wszystkich. Pierwsze miejsce w biegu na dziesięć kilometrów zajął Damian Zacharski. Brawo! Brawo dla pana Damiana. Drugie miejsce Łukasz Superna. Trzecie miejsce Dagmar Kowal. Brawo. Czwarte miejsce Mateusz Czernek. Piąte miejsce Zbigniew Krzesówka. I piąte miejsce ex aequo i pierwsze wśród pań Tamara Koczur. Brawo! Siódme miejsce Andrzej Cutkowski. Ósme miejsce Marcin Klima. Dziewiąte miejsce dla Pawła Muchy. Dziesiąte miejsce Tomasz Perkowski. Jedenaste miejsce Tomasz Krzysztoń. Jedenaste miejsce ex aequo Roman Nowak. Trzynaste miejsce Jarosław Sochacki. Numer trzynaście. Numer trzynaście. Czternaste miejsce Michał Świękowski. Piętnaste miejsce Agnieszka Jeloch. Szesnaste miejsce Sławomir Kołton.
siedemnaste miejsce Zbigniew Adamowski. osiemnaste miejsce Radosław Haluk.
Brawo! Coś to znamy tego gościa.
dziewiętnaste miejsce Grzegorz Pochorecki.
O, brawo!
Może za chwilę.
Jedno dostanie. Chciał dwa.
dwudzieste miejsce Tomasz Wiener. dwudzieste pierwsze miejsce Robert Złora. dwudzieste trzecie miejsce Jarosław Hurra! dwudzieste czwarte miejsce Tomasz Pęczek. dwudzieste piąte miejsce Marek Dorowicz. I dwudzieste szóste miejsce Mirosław Czopek. Jeszcze. dwudzieste siódme miejsce Tomasz Lech. dwudzieste ósme miejsce Leszek Czekalski.
O, duże brawa.
Brawo! dwudzieste dziewiąte miejsce Jarosław Grygiel. trzydzieste miejsce Eliza Krzysztoń.
O, brawo.
trzydzieste pierwsze miejsce Izabela Haluk.
O,
trzydzieste drugie miejsce Bartłomiej Pochorecki.
tu jest tatuś. Zapraszamy.
Zapraszamy tatusia.
Zapraszamy tatusia.
Chodź, panie Grzesiu. trzydzieste trzecie miejsce Anna Warzew.
O,
trzydzieste czwarte miejsce Joanna Grygiel. trzydzieste piąte miejsce Ewa Dziajska-Łazaj. trzydzieste szóste miejsce Ewa Kotarska. I to wszystko, proszę Państwa. Może kilka słów od prezesa. Proszę.
nie, to to kolega.
Prezesie.
To są podziękowania dla mnie.
Dziękujemy prezesowi! Czyli to jest właśnie prezes Fundacji Domin, pan Jacek Alaba, za pomysł, wkład, przygotowanie biegu. Jeszcze raz wielkie brawa! Podziękowania również dla firmy Jurajska Postępu za przekazanie napojów chłodzących. No i oczywiście dla pani Doroty Witnik z Soboty za pomoc w przygotowaniu biegu. Dla Śląskiej Organizacji Turystycznej za ufundowanie nagród rzeczowych. Dla państwa Elizy i Tomka Krzysztoń i pania, pana Zbigniewa Szecówki za ufundowanie nagród rzeczowych dla najmniejszych uczestników biegu. Brawo! Dla grupy ambitnych amatorów z Myszkowa za nieoceniony wkład w przygotowanie imprezy. No i oczywiście dla wszystkich, którzy nie zostali wymienieni, a przyczynili się do organizacji biegu i dla wszystkich uczestników imprezy. Brawo! No i służba zdrowia oczywiście, dziękujemy. I dziękujemy.
Dziękujemy. Zapraszamy za rok. Termin podamy za miesiąc.